Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Miałem już sobie zrobić przerwę z unboxingami przesyłek od Was. Kilkoro z Was prosiło mnie, abym no, na jakiś czas przestał, z tego względu, że to się robi nudne. E, chciałem tak zrobić, ale zobaczcie, co się dzieje. No. Ci wszyscy ludzie przysłali mi przesyłki i liczą na to, że, że zobaczą unboxingi e, na moim kanale, także mimo szczerych chęci e, chciałbym chciałbym je otworzyć. E, zaczniemy unboxing od Melkera trzydzieści siedem. E, to jest Piotr. Tak, Piotr. Odkładamy kopertkę na bok. Mamy tutaj bazówki, mamy tutaj Champions League, mamy drugą kopertę Euro dwa tysiące dwa naklejki plus Champions League trzynaście czternaście, karty specjalne. Nie wiem, od czego zaczniemy. Zobaczymy, tutaj mamy list też od Piotra. Postaram się jakoś, jakoś zareagować, Piotrze, na twój list, natomiast no już widzę, nie będę mówił głośno, ale już widzę, że jednej rzeczy, jednej twojej zachcianki nie będę mógł spełnić z tego względu, że sam mam jedną taką kartę. Zobaczmy, Piotr przysłał nam takie niby saszetki z tego, nie przygotowałem się, bo nie mam nożyczek. A użytkownik tego biurka też nie ma nożyczek. Otworzymy sobie to linijkę, przynajmniej spróbujemy. Mało profesjonalnie, ale, ale zawsze. Zobaczmy, jakie to karteczki przesłał nam Melker. Fajnie, bardzo mi się podoba, jak niektórzy z Was właśnie pchają te karty z powrotem w saszetki. No to jest, to jest świetny pomysł. I co mamy? Mamy e, bazóweczki z Champions e, z tegorocznej edycji. Haha, Rooney. Tego Rooneya to mam chyba już z piętnaście kart. Tak jak w zeszłym roku Rooney był takim zawodnikiem, którego trudno było e, zdobyć, tak samo jak Hazarda chociażby, tak? W tym roku Rooney oblega moją kolekcję na maksa. Tak to wygląda. Zobaczmy dalej. Niestety muszę poniszczyć te saszetki. Przykro mi, Piotrze. Nie odeślę Ci kart w tych saszetkach. Tych, tych kart oczywiście, o które prosisz. Zobaczmy, kolejna saszetka.
Także no niestety, czy chcecie, czy nie chcecie, czeka Was jeszcze um, około dziesięciu unboxingów, około dziesięciu, dwudziestu unboxingów przesyłek. Um, możemy zrobić tak, że będę, będę pisał, zresztą czytacie w tytułach. Dzisiaj pierwszy raz mi się zdarzyło nie wklepać tytułu, ale ogólnie czytacie w tytułach i jak będziecie widzieli po prostu, że jest napisany unboxing przesyłki od, jeżeli ktoś bardzo nie chce, bardzo mu się nie podoba ta seria, niech po prostu nie włącza tego filmu i to wszystko. Jutro odpalimy sobie kilka kul, które już czekają na otwarcie. Myślę, że też, bo ktoś mnie prosił, żeby wrócić do e, otwierania e, starych saszetek, czyli tego, co mam najwięcej, e, polskiej ligi z zeszłego roku i Match Attax e, z Anglii. No zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że da się coś zrobić. Znowu nieprofesjonalne otwieranie szalonego kolekcjonera. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie to wyszło. I wysuwamy naklejeczki. Zobaczmy. Naklejeczki karty. Chłopie, ogarnij się. Zobaczcie, świetne bazówki, jest ich dużo, są fajne. Jeju, jeju, jeju. Chyba jutro będę musiał przysiąść i zacząć to składać w komplety. Ciekawe, ile kompletów kart bazowych już mamy. Jak wiecie, dzisiaj trafiliśmy też boskiego Cristiano Ronaldo na karcie Star Player, także nasza kolekcja jest niemalże dopięta i niemalże zamknięta. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kolejna saszetka. Wow, tam będzie jeszcze jedna. Manchester, Samir Nasri, Joe Hart. I tutaj jeszcze jedna nam uciekła. Tutaj już Juventus, Bonucci. Pabam. pięć minut za nami. Zobaczcie, mamy około... O, nie, tym niestety nie zmierzę, ale mamy około dwóch i pół, trzech centymetrów e, kart bazowych. Tutaj mamy jeszcze Champions League bazówki. Tutni. A mogę to oderwać? Piotrze, dziękuję. Melker trzydzieści siedem. Pod spodem go odszukam i wkleję link do jego kanału. Zobaczcie, czy Piotr coś kręci. Sam jestem ciekaw. Kojarzę, kojarzę, że kiedyś korespondowaliśmy, natomiast no chętnie bym skoczył na twój kanał, zobaczył, co tam kręcisz. Neuer, Lam. Zobaczcie, jak wiele świetnych kart.
bazowych. Benzema. Wow, wow, wow. Karty w idealnym stanie, nie są zniszczone, rogi nie są pozaginane. To też jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Zobaczcie, spójrzcie, podziwiajcie. I na koniec oczywiście Real i Barcelona Busquets. Zobaczmy dalej. Jeszcze bazówki z Champions. Joj, joj, joj. Zobaczmy, co tutaj będziemy mieli. Mamy teraz Borussię. No, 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 przysłałeś mi około stu kart bazowych. Świetnie. Czech chociażby. Joj, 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 jak fajnie, jak pięknie. Jak uroczo. I zobaczmy teraz tą dziwną, tajemniczą kopertę, którą przesłał nam Piotr. Tutaj mamy Euro plus Champions League karty specjalne. <laughs> Zostaw na koniec. Nie ma sprawy, Piotrze. Oczywiście. Aj, aj, aj. Wow. Ile tego. Zobaczcie. Szok. Mam nadzieję, Piotrze, że to twoje powtórki i album już jest całkowicie wylepiony. Jeżeli nie, to napisz do mnie, bo mam bardzo dużo naklejek luzem, także być może mógłbym ci pomóc uzupełnić ten album. Chociaż podejrzewam, że patrzcie, nogi Polaków, że masz, masz cały komplet. Zobaczcie, ile tego mamy. Teraz stadiony, Panini. To chyba była naklejka numer jeden, o ile dobrze pamiętam, w albumie. Tutaj mamy składy e, zdobywców e, poprzednich, to znaczy zwycięzców poprzednich Euro. Anglicy. Anglików charakteryzowało to, że naklejka zbiorcza, naklejka całej drużyny była inna, różniła się od innych naklejek kolekcji. Zobaczcie, ile tego mamy teraz. Ukraińcy, Rotan chociażby, Tymoszczuk, Chorwaci z charakterystycznym Luka Modricem.
No tutaj mamy nogi Chorwatów. Irlandczycy, których miło wspominam. Szczerze to nawet bardziej e, ich kibiców niż ich samych, także świetnie, świetnie, świetnie. Ciekawe co na deser. Italczycy, jak to mówi mój kolega, czyli Włosi z Buffonem, Balotellim, Hiszpanie. Zobaczcie, Ramos, jaki wąsik. <laughs> Portugalia, Niemcy. Ale tego nam przysłałeś, Piotrze. Szok, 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 szok. Dobre trzy minuty zajęło nam, Duńczycy, zajęło nam przewracanie samych naklejek, a jeszcze mamy tutaj jakąś perełkę, o której napisałeś zostaw na koniec. Ciekawe co to będzie. Zaraz sprawdzimy, zaraz zobaczymy. Na koniec drużyna Hiszpanii. Wow. I zobaczmy teraz. No, Piotrze. Gruba saszetka. Wow. I zobaczmy, co mamy teraz. Mamy tak. Aleksandro, kartę Rising Star. E, moim zdaniem jedną z częściej występujących kart. E, mamy Verrattiego, też Rising Stara, też jedną z... O, y, Cristiano Ronaldo, Top Master. Wow! Witaj w mojej stajni, Cristiano. Postawimy cię tutaj. Super, Piotrze, jesteś wielki. Szok, szok, szok. Co prawda jest to moja powtórka, ale tymi kartami nigdy nie gardzę. Cristiano Ronaldo. Saviola. Martinez Star Player. Praet? Praet? Z Anderlechtu. Muszę powiedzieć, że taka mało charakterystyczna postać. Nie kojarzę. To znaczy, pewnego mam, ale nie kojarzę, żeby miał dużą ilość tych zawodników. Mamy tutaj Impacta. Mamy Srnę. Fans. Gonzales. <laughs> Sorry. <laughs> Zobaczcie, co się stało. I to nie jest ksero. Melker trzydzieści siedem. Pozdrawiam cię serdecznie. Melker trzydzieści siedem, słuchajcie, moi drodzy, przysłał nam dwie karty z boskim Cristiano Ronaldo. I to nie są zwykłe karty, to są karty Top Master. Mam nadzieję, Piotrze, że to twoje powtórki. Jestem w szoku. Mówię jak nakręcony, ale naprawdę, szczerze, jestem w szoku. Napisz do mnie, proszę, napisz do mnie, jak obejrzysz ten film. I na koniec został nam jeszcze Goalstopper.
Co zyskaliśmy? Zyskaliśmy przede wszystkim dwie piękne karty z boskim Cristiano Ronaldo. Piotrze, jesteś wielki. Dzięki za przesyłkę. E, zaraz dokładnie przeczytam list i postaram się spełnić Twoje oczekiwania. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie mojego filmu. Niestety czeka Was jeszcze ta sterta przesyłek w najbliższym czasie. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner. Cześć!